Dzień dobry. Wczoraj wszystko całkowicie niszczyliśmy. Raze. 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 Natomiast dzisiaj będziemy wszystko wymazywać, szczególnie z naszej pamięci. Mam dla Was dość formalne, właściwie very formal, bardzo formalne słowo expunge. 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 Expunge posiada właściwie dwa znaczenia. Po pierwsze, jest to skreślanie czegoś albo wymazywanie, szczególnie z dokumentacji, na przykład jakiegoś, e, jakiejś nazwy, jakiegoś imienia z książki i tak dalej. Natomiast drugie znaczenie expunge to wymazywanie czegoś z pamięci. So let's focus on the first definition, alright? To remove a name from a list, piece of information or a book. To remove a name from a list, a piece of information or a book. Czyli coś usuwamy. Remove. Okay? Natomiast druga definicja to to make someone forget about something, especially something unpleasant. To make someone forget about something, especially something unpleasant. Alright? Szczególnie jeżeli coś jest nieprzyjemne, chcemy to wymazać z pamięci i zapomnieć. E, Jeżeli chodzi o synonimy e, słówka expunge, nasuwają się trzy takie najbardziej podstawowe. Erase, erase, czyli coś wymazać. Erase. Remove, remove, czyli coś usunąć. Oraz delete, delete, czyli coś wykasować. Delete szczególnie często używane jest w kontekście komputerowym. Delete, ok? Erase, remove, delete. I przygotowałam następujące zdanie. That place can never be expunged from his memory. That place can never be expunged from his memory. Czyli tamto miejsce nie może być nigdy wymazane z jego pamięci. Czyli właśnie szczególnie e, słówko memory nam się bardzo silnie kolokuje z tym słowem expunge. Uh, so we can say that we expunge a memory of uh, somebody or something from our mind, all right? For example, I expunged a memory of that great guy from my mind, okay? Uh, okay, <laughs> więc to by było na tyle, gdyż kolejna karteczka jest pusta. Uh, so today, um, let's try to expunge all the bad memories from our mind and focus on Easter and all the preparations. Uh, see you and have a very good evening. Bye bye.